Dzień dobry, witajcie z tej strony Paliona. Dzisiaj nakręcimy sobie vloga. Ponieważ jadę dzisiaj na chrzciny, miał być dzisiaj live, rano nie było. Miał być dzisiaj odcinek, nie było. No i w sumie czemu by nie nagrać vloga, także coś za coś, co nie? Jadę na chrzciny do kuzyna, także nie mam czasu w ogóle. Nawet nie wiem, co będzie w tym vlogu, po prostu będę coś tam nagrywał, zobaczymy jeszcze, może coś tam nawet z siostrą. Ale no będę jakieś może pogadanki czy coś takiego, no i przechodzimy, nawet nie wiem do czego, może intro czy coś. Jechaliśmy do restauracji Łania, tylko nie wiem, czy tam będzie widać napis. No, coś tam chyba widać. Chyba coś tam widać. Kto by zjadł, pisać w komentarzach. Bardzo pyszny pasztet. To już zjem. No i <laughs> no idź stąd. Co ty robisz? <laughs> Ogólnie to już jesteśmy po obiedzie, tak można powiedzieć. Nagrałem ogólnie od czego ty się śmiejesz? Nagrałem ogólnie odcinek z Pokémon Go z kuzynką w sumie. Także za niedługo się może pojawić. I vlog jest ciągle, ciąg dalszy, ciągle coś nagrywam w sumie, bo mi się <laughs> nudzi ogólnie. Patrzcie, ile tu jest świetnych pomników ogólnie. To było strasznie dużo pokestopów tutaj. Ogólnie ja na swoim telefonie nie mam Pokemonów. Nie gram w ogóle w Pokemony, ale kuzynka miała telefon, co nagrałem, bo czemu nie? I jeżeli pod tamtym z Pokemonów odcinkiem dobijecie tam 300 lajków, to będą odcinki z Pokemonów i sam nagram ogólnie sobie coś z Pokemonów. Uwaga, wspinaczka. Nie, nie dam rady, za wysoko. Co się śmiejesz? Patrzcie, jak się śmieje. Się śmieje. Ten, co się śmieje, się śmieje. Ostatni? Co? Nieprawda, nie, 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 nie. I co teraz, Ola? Jeżeli chcecie, żeby moja siostra stworzyła kanał, to piszcie w komentarzach: Ola, stwórz kanał i nagrywaj vlogi. A może będzie Minecrafta nagrywała, ponieważ będzie miała nowy laptop wkrótce.
Wkrótce, czyli?
Za rok.
No nie, no nie, no za niedługo, bo ma już kasa, ale nie chcę się jej kupywać w sumie. No i... <laughs> Nie wiem.
I to tyle.
Kurde, jak ja mam... Ja pierdzielę, to nie dam rady. No co nagrywasz to, Ola? Ja nie mogę, Ola. Wejdę tu, dam radę.
Nie.
O, mam dobry sposób, patrzcie. Czekajcie, siądę sobie na to. Nie, jestem najlepszy. Uwaga. Tu jest wspinaczka według Paliona, zaraz pewnie spadnę. O. Czy da radę? Dałem radę. Nice. Udało mi się spełnić moje marzenie, żeby... Także ogólnie dzięki za oglądanie tego krótkiego vloga z dnia. Chciałem coś dla was nagrać w sumie, także jest vlog krótki, potem będą też Minecrafty i tak dalej. Pamiętajcie, Pokémon Go też nagrałem, wystarczy zmontować, no i dla was wrzucę już ten odcinek. No i także będę się z wami żegnał, no także cześć.